Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Dzień dobry, witamy.
Jaka grzeczna. Przed chwilą mnie opieprzyła.
Tak, jak zawsze.
Słuchajcie, opieprzyłaś. No.
No może troszeczkę.
Miało to inaczej wyglądać, dlatego że przepisy, które są na moim kanale, to nie są przepisy robione, nie zawsze robione w ciemno, czyli po prostu jest to sprawdzone przeze mnie i wtedy jak jest ok, to wtedy jest to robione, żebyście sobie zrobili. No i dlatego właśnie już pewna czynność została pominięta, mianowicie solanka jest już przygotowana. Tu mam dowód, czyli dwie paczki od solanki. Solanka dostępna w sklepie Jelux, gotowa na 1,5 litra wody i właśnie na tej solance będziemy robić wspaniałe szynki. Tutaj jest 3 litry wody, prosto z kranu i właśnie rozmieszałem sobie już to pięknie. Oczywiście to nie jest wszystko, bo eksperymentem w tym wszystkim będzie to, co za chwilę, nie wiem, czy jakoś tam mignęłaś, pokazałaś już to, czy nie?
Mhm, widać.
Widać już pomarańcze?
No tak położyłeś, to jak ma być nie widać?
No dobra, czyli będą pomarańcze. Słuchajcie, szynki. Tu mam takie super szynki, dlatego pomyślałem, że to zrobię. Od razu mam 4 sztuki, dlatego że zakładam, że będzie ok. Spójrzcie, jakie piękne kulki. To są szyneczki, kuleczki. Zobaczcie. W sumie 3 sztuki kulki i jedna jest taka płaska, jedna jest inna. Razem jest tego 4,8 kg, więc teoretycznie na te mięso dwie paki tej solanki to jest nieco za dużo, ale wsypałem dwie paczki na ten garnek, żeby po prostu sobie to luźno pływało. Musimy sobie to nieco nastrzyknąć i przełożyć do tej solanki, a później... <laughs> Czekaj, żebym ja tego nie pogmatwał inaczej. Zobaczcie, tak jak wspomniałem Wam o pomarańczach. Eksperyment. Co wyjdzie, to się okaże. Pomarańcze wyszorowane, nie za duże. Kroimy sobie w plasterki i dorzucamy do tej solanki. Co to wniesie? Też jestem ciekawy. Myślę, że po tym filmie wszyscy będziemy mądrzejsi. Kroimy w plastry.
Ty to nie wiem.
Czego nie wiesz? Czego nie wiesz?
Będziesz mądrzejszy, a dlaczego nie ubierasz tego?
Nie ubieram, dlatego że dam ze skórą. Ja już ci kiedyś mówiłem o skórze, ale...
Znaczy ja ci mówiłam dzisiaj o skórze.
<laughs> Nie, to było w nocy.
Nie, dzisiaj.
Wyszorowałem. Ja wiem, że różne mogą być opinie, ale słuchajcie, kto nie eksperymentuje, ten po prostu nie je.
A ja się tak jeszcze zapytam, wtrącając już całkowicie przypadkiem, nie szkoda ci do eksperymentu 4 szynek?
Nie szkoda. Ja już mam, słuchaj,
Ty już jesteś przekonany, że to wyjdzie?
jestem przekonany, że to wyjdzie i ty też jesteś przekonana, że ja...
Ja też różne eksperymenty robię, ale aż tak odważna to nie jest.
Zajrzyj tam do tego garnuszka. Pachnie pięknie pomarańczami, przynajmniej tu na tej desce.
To bardziej jak kompot wyjdzie, a nie.
Wiesz co? Tak jak ci już powtarzam po raz kolejny. Nie wiem, ale się dowiem. Słuchajcie. Zaczniemy. Może nie od tej, tylko od tej kulki. Oczywiście później szynki przełożymy. One będą piękne, idealne, soczyste do lodówy, bo należy pamiętać, że peklujemy w odpowiedniej temperaturze odpowiedni czas. Oczywiście jak mamy duży mięsień, to należy to nastrzyknąć, żeby była pewność, że w środku będzie różowe i przepeklowane tak jak zakładamy. Więc kochani, słuchajcie, ja sobie nastrzyknę te wszystkie mięsiwa porządnie, przekładam je do tego gara. W chłodnym miejscu, mam nadzieję, że nic się z tym nie wydarzy. I po peklowaniu myślę, że będzie trwało ono tydzień. Wracam do Was i zajmiemy się tym dalej. Zobaczcie, nic się z tym nie wydarzyło. Zapach jest piękny, nieco
Mam zapach jak zapach, ale jak to ładnie wygląda.
pomarańcz. No tak, ale pomarańczy proponowałbym już nie jeść. Zobaczcie, po tym czasie te pomarańcze, tu widać po bokach, się porobiło takie jakby, nie wiem, myślę, że to te soki zaczęły tam się wydostawać do tej zalewy. Tak mi się bynajmniej wydaje. Nie robiłem tego jeszcze, więc nie będę udawał tutaj mądrego. Jeśli mamy temperaturę niską,
<laughs> W ogóle nie możesz udawać mądrego.
weź, bo cię ochlapię zaraz. Jak mamy temperaturę niską, to nawet jak mamy tyle przypraw, bo w tej solance jest bardzo dużo przypraw i nawet pomarańcze, to nic się z tym nie dzieje. Spójrzcie, jak pięknie. Wyciągniemy sobie to teraz, takie sztywne, takie to mięcho fajne. Widać, że przepeklowało się.
Mhm.
Co?
No chociaż mięso.
Weź. Wyciągamy to na michę. Nieco to obsuszymy, bo będziemy to ładować w siatkę. Piękne kulki. O Jezu. Zobacz. Nieraz są pytania, czemu mięso jest tu czerwone, tu siwe. To jest od tego, jak dotyka do siebie, gdzieś tam, do ścianek, czy też do drugiego kawałka mięsa, to tak się to właśnie odbywa. Tu kawałeczek listka, to też go tu. Kurde, ciekawy jestem, co to też, nie?
No.
O, tu kawałek liścia. Pięknie to wygląda. Naprawdę. O, tu czosneczek. Tamte kawałeczki zostawimy i ostatni kawałek. Kurde, na pewno przepeklowane, bo to już jest widać. Wiesz? Także w lodówie było tam, nie wiem, 4-6 stopni w takim przedziale. Nastrzyk był. Kurde, jak się ślisko, co? O mój Boże. I wszystko jest jak być powinno. Dobra, ostatni kawałek. Teraz biorę aplikator siatki i za momencik siateczki. Siatka czym ciaśniejsza, tym lepsza. To jest 12 siatka do wędzonki zbójnickiej. Nazywa się ona do polędwiczek, jakby ktoś chciał kupić. Więc ona będzie właśnie użyta do tych...
A nie nazywała się ostatnio jakoś inaczej? Nie.
Coś tam jakaś zmiana mała nastąpiła, ale generalnie jest tak, że 12 to jest liczba oczek po obwodzie. 24 to jest liczba oczek po obwodzie, czyli 24. Każda rozmiar siatki się tak właśnie liczy, mierzy, czyli 12, 24, 15, 18, to wszystko to jest właśnie oczka, ilość oczek. Jeśli wchodzi na aplikator, a wchodzi tak jak widzicie, to jest wszystko tak jak być powinno. Ja sobie przyciąłem takie 4 kawałki, czyli na wszystkie 4. Teoretycznie, a praktycznie zastanawiam się tylko nad tą jedną szynką, która nie jest kulką, bo jak będzie nieładnie się ułoży w siatce, to będzie trzeba ją po prostu zasznurować albo w ogóle nie sznurować. Zawiązane ładnie na końcu. Ja zawsze te końcówki obcinam, żeby nie wisiało później takie nie wiadomo co. Bierzemy pierwszą kulę. Ale piękna, co? O jest.
Wszystkie ładne.
Aplikatorek centralnie na środek. Raz. O. I ciasno. Tu przytrzymujemy, a tu napychamy. I wtedy mamy oczka ładnie równe. Ta siatka nie jest pościągana. Wszystko jest tak, jak być powinno. Zakręcam zawsze tutaj ciasno. Zobacz, ja muszę to wszystko Wam, kochani, pokazać, jak to ma być zrobione, bo to ma smakować, ale ma też i wyglądać. Wiadomo, że swojskie to robione w domu, to nie musi być nie wiadomo jak, ale jak mamy tu, tak jak teraz, i tu, tak jak teraz, to wygląda to lepiej. I tu teraz chodzi o to, że niektórzy, widzę, zostawiają takie coś. Ale po co? Wystarczy i już tego nie ma. Czy nie jest lepiej? Jest lepiej. I teraz co? Bierzemy Hak. I odwieszamy do porządnego ocieknięcia. Bo tak jak wszyscy doskonale wiemy, wszystko przed wędzeniem ma być osuszone w warunkach domowych, następnie wygrzane i osuszone jeszcze bardziej w wędzarni bez dymu, to zobaczycie później. A jak kto nie wie, jak to powinno się prawidłowo robić, zapraszam na mój film na YouTubie Błędy podczas wędzenia. Tam wszystko jest wytłumaczone, bardzo wielu osobom ten film pomógł. Więc ja sobie to wszystko pakuję w siatki, odwieszam do ocieknięcia i jak już nam ładnie ocieknie, to do wędzarni. Wędzarnia oczywiście 50 stopni będzie włączona. Dzisiaj jest na minusie temperatura, ale mówię, to jeszcze kilka ładnych godzin potrwa, więc czekajcie. Spójrzcie, jak to wygląda. Oczywiście już mam wygrzane nawet. Pominąłem po prostu tę czynność, bo to jest oczywiste. Tak rozmieściłem sobie te szyneczki w wędzarni. Ta jedna, to się zastanawiałem, jak ją zrobić, to jednak włożyłem siatkę. Tu ta siatka nie dolega w jednym miejscu, ale przeżyje jakoś. I słuchajcie, teraz zwiększamy na 60 stopni, na zielono widać. Generator dymu na połowę. Wyłączamy nawiew, zmieniamy na generator dymu. Więc jak zmieniliśmy, to musimy tu zamknąć. Ręka w dziurawy, nie patrzcie. Tą klapkę. O. Zamykamy wędzarnię. Zrębki oczywiście bukowo-olchowe najlepsze. Klasa 8, czyli tu, to jest tu napisane. Taka klasa zrębków jest przeznaczona do tej wędzarni. Wędzarnia oczywiście HMG Smoker. Wiele osób kupiło, wszyscy zadowoleni. Polecam. I podpalamy w temperaturze 60 stopni, wędzimy myślę z 5 godzin, tak porządnie. I potem parzenie. Równiutko 5 godzin za nami. Spójrzmy, jak to wygląda. Czy jest kolor odpowiedni. Czekajcie. Kolor jest ładny, ale nie wiem, czy jeszcze troszkę nie przytrzymam. Co? Jak to wygląda? Pokażcie mi to. Jest ładny, ale po parzeniu on jeszcze zblednie. No, tam, jak tam wygląda. Nie, jeszcze trzeba przytrzymać. Dym jeszcze leci. Słuchajcie, jak mamy generator na połowie, nadmuch na połowie, to jak to wygląda tutaj? Zobaczcie. Pół pojemniczka zrębków jeszcze zostało. A więc słuchajcie, zrobimy to tak, że ja jeszcze to przytrzymam, tylko teraz zrobimy Dołożymy dymu. Szybciej leci. Na pewno będzie leciał szybciej. Bo ten kolor trzeba nieco podkręcić. Jest już ciemno na dworze, ale myślę, że z godziny na pewno jeszcze, żeby nabrało nieco ciemniejszego koloru. Tak, tak właśnie zrobię. 6 długich godzin, ale było warto. Tak?
Bardzo.
To są przyprawy od solanki, czyli kawałki pieprzu, jałowca, więc spokojnie, jest wszystko pięknie. Słuchajcie, ta jest mniejsza, tak jak było wiadomo, i te kulki są takie w miarę równe. Ta, kiedy już miała 68, to jest po termometrze dziura, została wyciągnięta, bo w tą wbiłem termometr na sam początek. Ona miała 68, wyciągnąłem i wbiłem w następną, w tą chyba, jak dobrze pamiętam. Jo, tu jest dziura po termometrze. Pokaż dziurkę. I ta miała 64, więc widzicie, jaka to jest różnica. Jeśli mamy porównywalnie te szynki takie same gabarytowo, to wtedy jest ok.
Ale ta jest największa.
Ta, ale to co, którą kroimy?
Nie no, chodziło o to, że w tą powinieneś wbić.
Się czepiasz, ci powiem, czepiasz się.
No nie czepiam się, no bo ładne robisz, ale
Pięknie wyszły. Przekroję tą, co... Tą i tą, te dwie. Więc słuchajcie. Tak zrobimy, żeby było to wszystko widać. Jedną i drugą. Zaczniemy od tej mniejszej w połowie. Szynki to wam powiem, że nieskromnie powiem, że lubię robić. W środku jest taka warstewka.
coś nie coś potrafisz.
W środku, a jaki zapach. Taka warstewka. Czy coś pomarańcze? Pokażcie mi. Jakbym siedział na drzewie pomarańczowym. <laughs> Nie no, żartuję, aż tak to nie. Ale pięknie wygląda, nie? Na razie to zdejmę i przekroimy sobie od razu tą drugą. Ja je wyniosłem nie do lodówki, tylko po prostu do piwnicy, więc są bardzo świeże. W połowie. Od przodu proszę pokazać. Pamiętajcie, ile się peklowały. Z nastrzykiem. Mega soczyste. Jak to wygląda? Mega soczyste, co? No mega soczyste. No, od nastrzyku takie są ślady, widać? Tak. Ale to wietra, nie? To co, zaczniemy od tej, nie? Ściągamy siateczkę. O.
Coś pięknego.
Ojeju.
Doparzona, bo to już widać, tylko wizualnie spojrzysz, to już widzisz, że jest doparzona. Coś pięknego. Inny mięsień jest ten i inny jest ten, więc smak też będzie zapewne inny. Muszę oczywiście przetestować, nie? Sprawdzić, czy jest faktycznie ten smak nieco inny. Tak powinna wyglądać szynka. O, tu właśnie patrzcie, już wam coś chcę pokazać jeszcze. Te czarne kropeczki to jest od zalewy peklującej. Tak jak mówiłem, nastrzykiwałem. Zobaczymy teraz, czy czuć pomarańcze.
Zjesz pół szynki, dopiero wtedy powiesz swoje te odczucia.
Nie przeszkadzaj mi. Za bardzo to nie czuć. Ale solanka wyglądała jak grzaniec. <laughs>
No solanka była piękna.
Więc polecam, kochani. Dajcie sobie pomarańcze, nie kosztuje to milionów, a zawsze to będzie ta solanka inaczej wyglądała, nie? Pyszna, o Jezu. Dziura po termometrze. Taki przekrój ma układ mięśni szynka kulka. I takie właśnie coś powinno być. To jest prawdziwa szynka. Tylko, no wiadomo, ten nastrzyk, ale próbujmy tą drugą jeszcze, nie?
Może będzie się czymś różniła.
No właśnie. O, właśnie o to mi chodzi. Już? Trochę tam, tu powiem, że kroimy. Taki nie za gruby plasterek, tam centymetr maksymalnie. Pięknie. A już inaczej, nie? Już jest inny układ mięśni. Też był taki delikatny nastrzyk.
No, jak nie szynka.
A? Jak karkówka.
Jak nie szynka.
Przepraszam, baleron. No, inaczej zupełnie smakuje. Bo jak wszyscy wiemy, mięśnie wieprzowe, jakiekolwiek, wołowe i w ogóle inne, gotowane jałowo, czy tam robione jałowo, każdy mięsień ma inny smak. Więc to jest inaczej i inaczej się nazywa, jeśli chodzi o mięsień, i to się też inaczej nazywa.
O. Coś nie coś potrafię.
No tak troszeczkę ci wychodzi.
Polecam, kochani, zróbcie sobie szyneczki takie. Dorzućcie tego pomarańcza. Może faktycznie by trzeba wycisnąć ten sok ze świeżej pomarańczy, to wtedy by nieco inaczej to było. Zrobić nastrzyk. Może i tak by było lepiej, no ale człowiek się uczy całe życie.
I ja bym dodała olejek pomarańczowy do ciasta.
Nie, nie.
Tak.
A co ci po olejku, jak olejek będzie pływał na wierzchu? No tak.
Ale da swój aromat.
Nie da. To nie jest ciasto.
O, postałoby ze 2 tygodnie i by się zrobiła taka, <laughs> już by się zrobiła ta solanka taka, wiesz,
Ciasto by się zrobiło. Przepyszne. No, właśnie. Zrób tasę. Polecam, kochani. Oczywiście, jeśli film się podobał, łapa w górę, komentarz, subskrypcja, dzwoneczek. W takiej kolejności. Tak jest. Niedługo 100 tysięcy subów. Przy każdym filmie będę to powtarzał. A na 100 tysięcy subów, jak wszyscy wiemy, moja operatorka zasiądzie tu albo tu i się ujawni. A więc szybko, szybko. Tak jest. Słuchajcie, jeśli chodzi o solanki, te gotowe, które było widać, które były użyte na samym początku tego filmu, jak również wszystkie inne rzeczy, choćby nawet siatka ta, czy różna, inny rozmiar, gabaryt i w ogóle. Wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem. A jak wpiszecie kod rabatowy KOSTRZEWSKI10, to będziecie mieli wszystko 10% taniej. Należy pamiętać o tym, że kod rabatowy obowiązuje na wszystkie rzeczy nieobjęte promocjami w danym momencie. Więc jeśli na przykład teraz jest chyba szynkowa, przyprawa do szynkowej, to na nią kod rabatowy nie działa, bo jest mega tanio bez kodu. Tak, wędzarnia HMG Smoker to ona właśnie wędziła przez 6 godzin. Te piękne szyneczki. Link do wędzarni macie również pod filmem. Oczywiście długi okres oczekiwania, chociaż z tego co wiem, Maciek tam przyspiesza trochę obroty, więc polecam Wam takie wędzarnie, bo naprawdę rewelacja. Social media nasze, Facebook, grupa, tak jak tam z tyłu widzicie, pokaż moja operatorko, Swojskie Gotowanie i Wędzenie. To jest grupa, która ma 221 tysięcy tam z kawałkiem grupowiczów. Zapraszamy Ciebie serdecznie na naszą grupę, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Jeśli chodzi o szynki, nie wiem, pomarańczowe, jak to nazwać? Pomarańczą. Tak.
egzotyczna.
Egzotyczne nie, egzotyczne nie. Polecamy, pozdrawiamy. Cześć.